Dziś pogadamy o wielowarstwowości oporu. Najpierw pomyśl sobie, czy masz tak na przykład, że ktoś mówi ci, że to czy tamto powinnaś zrobić koniecznie, nie zwlekać z tym. Albo ty wyznaczasz sobie jakieś zadania, coś planujesz i coś się dzieje dziwnego, czas mija, ty wciąż w miejscu, dyskomfort rośnie. W tych i podobnych sytuacjach masz w sobie opór. Opór bywa nazywany emocją, ale to nie jest emocja, ani to nie jest uczucie. To jest raczej pewien mechanizm złożony, bardzo wielowarstwowy, podświadomy oczywiście. I pod tym mechanizmem kryje się cała masa różnych trudnych emocji, niewspierających przekonań i mechanizmów obronnych. Stąd nam powstał opór. A kim jestem, żeby o tym gadać? Jestem Agata Mazur z Na Nowo Ja i jestem coachką kobiecej transformacji. Prowadzę dziewczyny do swoich nowych tożsamości, takich, w których jest więcej spokoju wewnętrznego i takiej lekkiej energii życiowej. Też asertywności, umiejętności dbania o siebie. No i jestem też dziewczyną taką jak ty, z różnymi przejściami, z różnymi radościami, trudami, bogatymi doświadczeniami i z historiami dotyczącymi oporu. No właśnie, wracając do tematu. Mówimy o oporze, mechanizmie złożonym, podświadomym, który skutecznie trzyma nas z dala od zmiany. Dlatego musimy się do niego dobrać. Te wibracje oporu ciągną do siebie wibracje braku zmiany, tak najogólniej mówiąc, bo biorą się z różnych trudnych emocji, bo biorą się z lęków i tak wibrujemy. Dlatego ten opór trzeba zauważyć i potem warstwa po warstwie go stopniowo rozpracować i uwalniać i stopniowo go osłabiać. I poprawiamy sobie wibracje i mamy większe szanse na zmianę. Opór ma takie dwa główne źródła, jak zauważyłam, i u siebie, i u dziewczyn, z którymi pracowałam. I jednym z tych źródeł jest taki wewnętrzny, zbuntowany nastolatek. I tu moim zdaniem mechanizm jest bardziej powierzchowny i łatwiej go rozpracować i wymienić na działanie, mimo oporu. Drugim źródłem jest głęboki lęk, że się nie uda, że nie dam rady, że to trudne, nie podejdę, że nie zrobię tego perfekcyjnie. Różnie macie tam powszywane, to jest też opór, to jest też opór do przyjęcia, że w ogóle zmiana jest dla mnie możliwa. Opór, żeby przyjąć, że ja jestem bardzo okej.
Różne schematy w Was gadają, różne są podźródła tego lęku i tutaj w tym wypadku jest dużo trudniej pozbyć się oporu, bo tu już jest traumowato mocno. W obu przypadkach źródła są ulokowane w naszym umyśle ego, czyli w naszym nieodłącznym towarzyszu naszego ciała, które mamy jako pojazd, który sobie po tej ziemi się porusza, a w środku jest nasza dusza, nasza jaźń, a na zewnątrz jest cała skorupka oprogramowań umysłu ego. I to ego głównie się boi i z tego strachu ma te opory. I jeszcze głównie to ego czuje się lepsze albo gorsze. W obu przypadkach, gdy czuje się lepsze albo gorsze, chodzi o lęk tak naprawdę. Jeśli się czujesz od kogoś lepsza, to tak naprawdę też ze strachu. I ten umysł ego ma to wszyte w neurony. Począwszy, to, to wszywanie w neurony zaczęło się począwszy od korzeni dosłownie naszych praprzodków, naszego rodu, przez różne kulturowe uwarunkowania, po uwarunkowania z życia prenatalnego i z wczesnego dzieciństwa, aż do dziś. To jest wszyte głównie w tak zwany stary mózg, pień mózgu i mózg limbiczny, który, które generują tę część umysłu, którą nazywamy podświadomością. Więc ty nie działasz na poziomie świadomości, jak momentalnie hamu- zaciągasz hamulce z powodu oporu. Świadomość projektowana jest przy, przez naszą korę przedczołową, ten najnowszy mózg. I my ludzie się szczycimy tym, że mamy ten mózg analityczny i tyle rzeczy umiemy zrobić, odkryć i zrozumieć. A nie umiemy tego, tej kory przedczołowej obudzić, żeby popatrzeć na nasze podświadome zachowania. Więc tak naprawdę nasza kora przedczołowa śpi, a my nie wychwytujemy tego w czasie bieżącym. A co się dzieje w czasie bieżącym, gdy ciągle się zmagamy z tym oporem? No mordujesz się sama ze sobą. To jest tak, jakbyś chciała jechać, ale ciągle zaciągasz hamulec ręczny. I chcesz jechać, ale zaciągasz. Chcesz coś robić, ale, ale nie. I nie lubisz siebie albo innych, którzy ci w taki czy inny sposób przypominają, że coś trzeba zrobić. Nie lubisz swoich myśli, które mówią ci, że coś trzeba zrobić, zmienić. A ty nic nie robisz i nie zmieniasz. Taki szatan, szatan siedzi i gada. I to jest jedyny szatan w naszym życiu, jaki nas prześladuje. Właśnie nasz umysł ego, jego gadanie, które zwykle torpeduje nasze zamiary. I my możemy to ego przeszkolić, pokazać, gdzie ma siedzieć, wychować, różnie możesz to nazwać. Na pewno nie ma się co tym przerażać i na pewno nie ma co się skazywać na to, że to już tak zawsze będzie.
Jednym z bardziej toksycznych słów jest słowo powinnaś. Jak my działamy z tego pierwszego źródła oporu, to możemy mieć tak, na przykład, z-, z-, zastanów się, czy tak miewasz. Może właśnie nawet miałaś coś robić i to nawet wcale nic takiego trudnego, nawet nie postrzegasz tego jako trudne, ale jak słyszysz, że ktoś mówi, że trzeba, pospiesza cię. Jak słyszysz polecenia, to od razu ci energia spada i rośnie wewnętrzne napięcie i pojawia się wewnętrzny zbuntowany nastolatek. Nawet jak sama się pospieszasz z czymś. I co się dzieje? I nie robisz tego. I masz w sobie jakiś taki niezidentyfikowany dyskomfort i coś w rodzaju a nie będą mnie zmuszać, sama wiem i zrobię, jak zdecyduję, teraz sobie mogę pobimbać, a potem sobie zrobię ja, to ma być moja decyzja. I w rezultacie masz tak duży opór w sobie, w środku, w całych trzewiach, że choć wiesz, że trzeba coś zrobić, że źle jest odwlekać, że i tak prędzej czy później będziesz musiała to zrobić, to w sumie i to w sumie na przykład jest nic takiego, bo na przykład jest to sprzątnąć albo iść na pocztę, yy, albo wykonać jakiś jeden telefon głupi. Męczą cię wyrzuty sumienia, masz sobie to za złe, mordujesz się i nie robisz. I teraz, jeśli jesteś matką nastolatka, to możesz zaobserwować, że bardzo często mają tak nastoletnie dzieci. I jeśli mają niezły kontakt z rodzicami, to nawet to wyartykułują, bo moje dziecko właśnie niedawno powiedziało mi wyraźnie: mamo, jak mi wciąż przypominasz, że mam to i to zrobić, to właśnie tego nie robię, bo mam w sobie irytację na ciebie i brak chęci i od razu czuję, jak mi się nie chce. I zmierzam do tego, że w nas odpala właśnie mechanizm nastolatka. To jest ten kawałek naszego wewnętrznego dziecka, który odpala, gdy ktoś wywiera na nas presję. Gdy pod wpływem tej presji odsuwamy od siebie zadanie. To się wzięło z dzieciństwa, wiadomo, no temu mojemu dziecku też ja to musiałam niestety wyprodukować. Nieświadomi rodzice stosowali różne myki wychowawcze i tak się nam zrobiło. Mówili, zrób to teraz, natychmiast, teraz sprzątnij, nie obijaj się. Wiele rzeczy robiłyśmy w dzieciństwie pod niepotrzebną presją i źle się nam kojarzą, naszym sieciom neuronalnym w mózgu. I żeby było jasne, uważam, że dzieci oczywiście, że pewną presję muszą mieć, tak? I taka presja jest, jest jakaś konieczna, na przykład twoim obowiązkiem jest się uczyć teraz i tak dalej. Oczywiście odpowiednio podane, jak partnerowi, jak e, komuś, kogo szanujemy, o tak, bo jesteśmy rodzicem, nie partnerem, ale szanujemy nasze dzieci. Natomiast jeśli ta presja była wywoływana, czy potrzebnie, czy niepotrzebnie, ale w sposób nie za fajny, to nam się to bardzo źle kojarzy. I pier- pewne zadanie, pewne konieczne zadania, a czasem wszystkie konieczne zadania odbieramy jako przymus, bo kojarzą nam się z brakiem wolności.
Z brakiem autonomii, bo kiedyś nam tego nie dawano. Nie dawano nam samodzielnie decydować o organizacji czasu i zadań. Było siadaj teraz do lekcji albo teraz wynieś śmieci i nie było dyskusji, że może ty byś to zrobiła za godzinę i jakiegoś ustalenia. I my dziś tak się sabotujemy tym buntem wewnętrznego nastolatka. Więc jak posłuchacie, to prawdę mówiąc całkiem bez sensu. I chcę, żebyście to dostrzegły i najlepiej, żeby was to rozśmieszyło tak naprawdę, żeby złapać do tego dystans, żeby was to rozczuliło i wtedy przytulcie taką nastolatkę i powiedzcie, że jesteście tu dziś i rozumiecie, że miała takie powody. Ale teraz ich nie ma i tak naprawdę presja nie istnieje. Może zrobić sobie to, kiedy zechce. A wy możecie coś tam sobie zrobić wtedy na totalnym luzie, bez napinki. I można w tym momencie dodać, gdzie warto, metodę pięciu sekund Mel Robbins, gdzie odliczacie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, robię, zanim umysł się rozmyśli, można się tym wspomóc. No i to jest ta łatwiejsza płaszczyzna oporu, ten wewnętrzny nastolatek, bez wielkich traum, po prostu z urazem do robienia czegoś pod presją. Ta druga płaszczyzna jest dużo bardziej złożona. Ja to zamknę do jednej płaszczyzny, ale można by to też rozdzielić na masę innych jeszcze źródeł czy jakichś takich grup problemów. U podłoża oporu mogą być różne trudne emocje. I bywają. I tam może być wstyd. Jedna z najgorszych i najniższej wibrujących emocji, która nas trzyma w poczuciu takiej bezsilności i bezwładu. Wstyd, że nie, na przykład, że nie umiesz czegoś zrobić perfekcyjnie, że ktoś cię wyśmieje, że ktoś cię ukarze. Czyli jest do tego lęk też. Wstyd, że nie umiesz zrobić i lęk. Lęk, że cię ktoś wyśmieje, ukarze i będzie wstyd jeszcze gorszy. Może być poczucie winy, że możesz zawieść, bo jak nie zrobisz tak jak należy, to ktoś będzie zawiedziony. Może być lęk, że nie umiesz tego zrobić, to wydaje ci się strasznie trudne, więc na pewno tego dobrze nie zrobisz. I przeważnie wszystko, tak samo opór do, do, do tego, żeby widzieć siebie łaskawie, to jest dalej lęk, że chcesz czegoś, co w ogóle ci się nie należy. Chcesz patrzeć na siebie z jakimś, widzieć siebie w samych superlatywach. To będzie egoizm, to będzie jakieś nieskromne. To mamy wrąbane w mózg, dosłownie neuronami, i to są mechanizmy, które się w nas urodziły i mamy opór nawet do patrzenia na siebie tak łaskawie, tak z miłością i z akceptacją. I przeważnie sprowadza się to do tego, że właśnie na dnie jest głęboki podświadomy lęk, źródło tych wszystkich innych emocji, lęk, że zostaniesz odrzucona, nieprzyjęta. Właśnie tylko dlatego, że nie zrobisz czegoś jak należy, albo zrobisz coś, co będzie postrzegane jako samolubne.
Gdy byłaś mała i bałaś się, gdy mama, tata czy inny opiekun odwracali się od ciebie, bo coś źle zrobiłaś, krytykowali, karali, wyśmiewali, e, mówili o już, już jak się chwalisz, przechwalasz, nieładnie się przechwalać. To był wtedy atawistyczny lęk przed odrzuceniem. Atawistyczny, bo dziecko jak czuje lęk przed odrzuceniem, to to jest równe lękowi przed śmiercią. Możemy tego nie pamiętać, ale takie to dla nas było. I to się nam tak wwarstwiło. To tego tyle w sobie mamy. Z tego się zrobiły konkretne wtedy, najczęściej do siódmego roku życia kształtowane połączenia neuronalne, które teraz pstryk o, odpalają nam w ogóle bez naszej świadomości automatycznie, bo tak działa zawsze mózg. Ten prymitywny pień mózgu i mózg limbiczny. On po to jest, po to ma w sobie zaszyte różne reakcje, żeby reagować automatycznie, bo on nas ma obronić, tak? Jak coś na nas leci, to mamy uciec i się nie zastanawiać. No więc jak się nam wszyły w tych sytuacjach zagrożeń, postrzeganych z naszego punktu widzenia, bo ci biedni rodzice no nie wiedzieli, że tak, takie głupoty gadają i robią, to oni nas stawiali w tym strachu i nam się to tak bardzo, bardzo wszyło, uformowało. No i jaka jest na to rada? Tych warstw jest tyle, opór nas hamuje przed zmianą, żeby była, żeby była jasność. A bez zmiany się cofamy. To też chcę, żeby tu wybrzmiało na tym kanale. Bez zmiany się cofamy. Świat pędzi coraz szybciej. Jeśli ty staniesz i nic nie robisz, to się cofasz. Jaka rada więc? No trzeba się przeprogramować. I przeprogramowanie zawsze zaczyna się od zauważenia, że się ma jakąś taką konkretną reakcję odczucia, obudzenia się i, i zauważenia. Potem trzeba nazwać konkretnie, co się czuje i robi, przyjąć to z akceptacją, uwolnić i przyjąć nowe. I to brzmi tak prosto, ja to, ale oczywiście tam mamy trudności, żeby to zrobić, bo te nasze przekonania nas właśnie w tych trudnościach trzymają, przekonania, lęki i opór. Więc mamy opór do uwalniania oporu, no ale chcemy to zmienić, więc idziemy. Tę metodę pozbywania się oporu można zamknąć do metody trzy O, nazwijmy to tak. Oddech, obserwator, odpuszczenie. Żeby się uspokoić, jak czujesz, że no nie chcesz czegoś robić, denerwuje cię, że masz coś robić, masz wyrzuty sumienia, prokrastynujesz enty raz, to zaczynasz robić oddech. Oddech sobie robisz ten błędny oddech, można to tak nazwać, czyli taki, który aktywuje nerw błędny, zawsze z dłuższym wydechem. Obojętnie jaką metodę sobie wybierzesz, czy to będzie trzy, cztery na siedem, osiem, czy to będzie po prostu spokojny oddech z dłuższym wydechem. cztery, siedem, osiem, przypomnę, to jest wdech na cztery sekundy, przytrzymanie przez siedem sekund i wydech na osiem sekund. On nas bardzo uspokaja i aktywuje nerw błędny. Ale każdy spokojny oddech, który spowalniasz wydłużonym wydechem, będzie Ci też aktywował nerw błędny, Co oznacza, że zaczyna działać układ przywspółczulny, który nam uspokaja tę współczulną część naszego układu nerwowego, tę, która się denerwuje i obniża nam kortyzol, to już jest dobrze. Metoda O O O to jest oddech, bardzo ważny, bo musimy mieć to narzędzie do uspokajania myśli i siebie. Obserwator. To jest bardzo ważna rzecz i odpuszczenie. Oddech uspokaja, wycisza, łączy umysł, serce, ciało, ułatwia obserwację. To tak jakbyś rozgoniła sobie chmury i dopiero widzisz. I obserwator to jest nasza najważniejsza bodaj podosobowość. My ją wykształcamy z wewnętrznego dorosłego. I ten obserwator patrzy z czułością na nasze poczynania, wychwytuje, przyłapuje nas łagodnie i życzliwie, bez żadnej krytyki, oceny, na tym całym kombinowaniu z oporem, na tym jak próbujesz jechać i zaciągasz hamulec. I przypomnę, że tę dorosłą postać w nas, podosobowość, wykształcamy odpowiednio podczas pracy z wewnętrznym dzieckiem. Dziś nie będę tego rozwijać. To brzmi prosto, ale oczywiście, że bywa trudne, bo myśmy czego się nie nauczyły na pewno, no nie nauczyłyśmy się mieć tej akceptacji, szacunku i ciepła dla samych siebie. Jak miałyśmy się tego nauczyć? W trybie tego wychowywania to jest nie tak, to jest nie tak, tak zrób, tak zrób, tak nie zrób, no to nam nie wychodziło, tak? Więc najpierw może nie będzie tyle tego ciepła i akceptacji, ale zaczynasz to ćwiczyć. Musisz to ćwiczyć. Ćwiczenie czyni mistrza. Możesz najpierw przyjąć, że to wypadnie ci chłodniej. I trzeba z siebie tę akceptację wy, wygenerować przynajmniej minimalnie. Bardzo ważne jest, żeby ten obserwator zaczął się budzić. To jest to budzenie kory przedczołowej, żeby było jasne, bo ten obserwator to powstaje nam właśnie generowany z poziomu kory przedczołowej. Czyli zaczynasz starać się być świadoma. Możesz sobie nastawić budzik trzy razy dziennie, on ci zadzwoni, a ty wtedy masz odpowiedzieć sobie przynajmniej, a najlepiej zanotować, odpowiedź na pytania, o czym teraz myślę i co teraz czuję. I zacząć po prostu się stawiać do świadomości. Trzeba się do tego zmobilizować. Także w minimalnym wydaniu wyłącz przynajmniej osądzanie siebie za lenistwo, za brak wo- silnej woli. Zmuś się do tego. Nie, nie osądzam siebie. Przerywaj sobie te sądy. Właśnie uda ci się, jak będziesz miała tego obserwatora yy, kształconego i coraz bardziej sprawnego. Wyłączaj z siebie też usprawiedliwienia. Nie, nie teraz, bo to nie czas, bo powinnaś odpocząć, bo pada deszcz, bo różne rzeczy. Wyłącz z siebie E, oskarżanie kogoś lub coś za to, gdyby nie ona, gdyby nie to zdarzenie, gdyby nie ten deszcz właśnie. Wyłącz ten osądzający i szukający usprawiedliwień umysł ego i to jest dobry początek budowania akceptacji dla Ciebie. A ten umysł jest wyłączany przez tego obserwatora. Obserwator patrzy i mówi, aha, widzę teraz, co robisz, umyśle ego. Ja teraz mówię koniec, nie masz racji, ty nigdy nie masz racji, nie ma się czego bać. I oczywiście ty się może, że będziesz troszeczkę bała, ale będziesz mimo tego lęku robiła, bo zaczniesz uwalniać siebie opór, bo będziesz widziała, że to nie jest racjonalne. I będziesz też ćwiczyć z obserwatorem, że masz prawo być nieperfekcyjna. No, obserwator ci będzie mówił, tak, no nie zrobisz dwudziestu procent rzeczy w życiu yy, i też będzie okej, jak zrobisz tylko te osiemdziesiąt procent. I potem z czasem będziesz dochodzić powoli do ciepła szacunku i miłości dla ciebie. Ja ci to obiecuję, to tak działa, tylko to trzeba naprawdę robić codziennie. Codziennie siebie zauważać. Był oddech, obserwator i odpuszczenie. Bardzo ważna część procesu, każda jest bardzo ważna. Odpuszczasz trudne emocje, trudne myśli, przekonania, rozmaite programy. I to jest to trzecie O. To jest proces, to jest czuła obecność przy wewnętrznym dziecku. To dziecko czuje opór z lęku, bo to ono się boi. To jest też uwolnienie oporu. Można metodą Hawkinsa czy metodą E F T. Preferuję te metody, ponieważ jak ja nauczę moje klientki ich, to one mogą je robić same, bez żadnego, bez żadnego dodatkowego mentoringu. Można się też wspomóc ruchem, bo to wtedy ruch sprawia, że energia emocji z nas do reszty może wyjść. Zjawisko oporu jest bardzo szerokie, tak jak mówiłam. W tym nawet ogólnym zarysie, jak Wam powiedziałam, to widzicie, ile ma podłoże. Uwalniać trzeba stopniowo. Trzeba to przyjąć, więc to nie będzie tak, że zrobisz jedną sesję uwalniania i koniec, już teraz nie mam oporu, jestem w ogóle królową zmian. To tak nie będzie. Z czasem uwalniasz każdą trudną emocję, którą poczujesz pod tym oporem. Frustrację, lęk, smutek. Zrobisz tyle sesji uwalniania, ile ci trzeba, ile tobie konkretnie trzeba. Jednej osobie będzie trzeba trzy, a jednej trzydzieści. Ale zrób to, czemu nie? Idziesz do przodu. Każde ciągnące w dół przekonanie trzeba uwolnić, czyli wymienić na inne. Bo nie możemy pozbyć się przekonania, tylko tworzymy sobie inne przekonanie na jakiś temat. Będąc przy sobie czule, prędzej czy później poczujesz, jakie to są przekonania, jakie te emocje cię ciągną w dół. Nawet jak nie pamiętasz zdarzeń, nie musisz pamiętać zdarzeń z dzieciństwa. Po prostu patrzysz na to, co czujesz. Patrzysz, co czuje twoje ciało. Z jednej strony patrzysz świadomie, uruchamiasz obserwatora, patrz, patrz, a potem mówisz świadomie, wczuj się w ciało. I wtedy schodzisz do poziomu ciała.
I ty masz coraz większy dostęp do swojej decyzyjności w miarę odpuszczania tego wszystkiego. Sprawdź. Zawsze działa, zawsze działa. Kiedy nie działa? Nie działa, jak tego nie robisz. Taka tajemnica. E, uwalniając własny opór, wczuwaj się w siebie mocno i podświadomość, i ciało podpowiedzą Ci, co tam jest głębiej. Tak jak powiedziałam, może być kilkanaście sesji nawet, czy kilkadziesiąt uwalniania, a dla niektórych trzy i jest ok. Po sesji uwalniania albo podczas, to są też łączone procesy bardzo piękne, przytul wewnętrzne dziecko. Stań przy nim w tej swojej dorosłości, w tym, w tej kreowanej podosobowości dorosłego i powiedz, że już się nie musi bać. Przy tym nastolatku stań i powiedz, że nie musi się upierać. To jest jego decyzja. I ogólnie, że to też w porządku jest nie robić czegoś doskonale. I to w porządku jest mylić się. I to w porządku jest robić coś dłużej niż inni, albo nie tak jak inni, tylko inaczej. I że to w porządku, że się nie zawsze uda i tak dalej. Odpuszczając przez uwolnienie, uzdrawianie i ukochanie siebie, i tu mi wyszło, że to O się rozdziela na trzy U. trzy O, trzy U. Wchodzisz na inny poziom świadomości, bo zmieniasz podświadomość, zmieniasz przepływ energii, uwalniasz blokady, zmieniasz wibracje, uwalniasz swoje powięzi z tego, co tam w nich siedzi, je ściska, stajesz, mniej cię boli ciało. Zmieniasz wibracje na coraz wyższe krok po kroku. I co? I prawem rezonansu, które pamiętajcie, czy w nie wierzycie, czy nie, ono działa. Po prostu. Dostajesz coraz bardziej korzystny feedback z zewnętrznego wszechświata. Czyli robisz to trzy O i trzy U w swoim wewnętrznym wszechświecie, a on będąc w nieustannym rezonansie, z którego nie można wyjść, z tym zewnętrznym wszechświatem, którego jesteś nieodłączną częścią, to on zaczyna z tobą rezonować. Zaczyna ci również słać tę coraz wyższą energię, którą masz, te wyższe wibracje, bo ty nimi rezonujesz. I tak to leci, jak nie ustajesz w działaniu i jak idziesz w te coraz wyższe i wyższe wibracje, uwalniając ten opór i wszystkie jego warstwy jedną po drugiej. I to jest cała tajemnica. Jeśli podoba Ci się to, co tu mówię i jest przydatne, do Ciebie przemawia, to zostaw suba, kliknij kciuka, zostaw komentarz, pytanie. Niech te treści będą takie, jak są Tobie potrzebne, bo w końcu o to tutaj chodzi.